Hermann Schmittendorf, Kolejwizja, serdecznie witam w naszym magazynie. Dzisiaj druga część naszego reportażu z tegorocznych targów INNOTRANS w Berlinie. Serdecznie zapraszam.
Na tegorocznych targach kolejowych INNOTRANS w Berlinie ważnym elementem ofert były tramwaje. Podpoznański producent Solaris zaprezentował tramwaj wyprodukowany dla MPK w Poznaniu. Pojazd jest w 100% niskopodłogowy, posiada 53 miejsca siedzące, 181 miejsc stojących oraz 2 miejsca dla wózków inwalidzkich. Jest klimatyzowany, a jego prędkość maksymalna wynosi 70 km na godzinę. Ponownie rzuca się w oczy typowe dla Solarisa estetyczne wnętrze, na przykład zaokrąglone wykończenie siedzeń oraz przyjazne dla oczu oświetlenie. Czy zakupić tramwaj w kraju, czy za granicą? Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacji w Krakowie zdecydowało się na tę drugą opcję. Na targach INNOTRANS nowy tramwaj dla Krakowa przedstawił nam Bombardier.
Mamy przyjemność porozmawiać bezpośrednio z głównym konstruktorem pojazdu szynowego, który firma Bombardier produkowała specjalnie dla zakładu tramwajów w Krakowie, pan Schillings. Bardzo prosimy o wyjaśnienie, co to jest za pojazd i jakie były założenia.
Ja, wir freuen uns natürlich ganz besonders, dass wir dieses Fahrzeug für Krakau bauen durften. Entwicklungszeiten sind ja so rund 2 Jahre normalerweise.
Ogromnie cieszymy się, że tramwaje dla Krakowa zamówiono właśnie u nas. Normalny czas pracy nad takim projektem wynosi 2 lata.
Wir haben mit dem Kunden ja sehr eng zusammengearbeitet während dieser Entwicklungszeit.
Przez cały ten okres ściśle współpracowaliśmy z klientem.
Der Vorrang war, ein Drehgestellfahrzeug für Krakau zu bauen.
Głównym założeniem było skonstruowanie pojazdu jeżdżącego na wózkach.
Wir freuen uns natürlich ganz besonders an die lange Tradition, den Krakauer Verkehrsbetrieb anknüpfen zu können, insbesondere weil wir schon 3 Projekte mit den Krakauern zusammen gemacht haben.
To miał być nieco dłuższy tramwaj na prawdziwych wózkach. Obecne zlecenie jest kontynuacją wypróbowanej współpracy z Krakowem przy 3 wcześniejszych zamówieniach.
Ganz besonderen Wert hat der Kunde darauf gelegt, ein längeres Fahrzeug zu bekommen mit echten Drehgestellen.
Koncepcja nowego pojazdu jest dalszym rozwojem projektu bazującego na platformie pojazdu Classic.
Wir haben das auf unserer Classic-Familie aufgebaut, konsequent weiterentwickelt, sodass wir also jetzt quasi den letzten Stand der Entwicklung auch in Krakau dann fahren können.
W ten sposób Kraków dostanie tramwaj odzwierciedlający najnowsze rozwiązania techniczne. Czy to coś szczególnego, że Bombardier zatrudnia pana jako głównego konstruktora?
Ist das eine seltene Sache, dass es ein Chefkonstrukteur kommt? Sie wissen wirklich, was da drin verbaut wurde.
Czy to oznacza, że pan zna każdy szczegół pojazdu, przy każdym podzespole wniósł pan
Sie haben bei jedem Teil sich etwas Besonderes dabei gedacht.
Also ganz sicherlich nicht immer persönlich.
coś od siebie?
Ich habe ja ein Riesenteam, was an so einem Fahrzeug arbeitet, insbesondere auch die Kollegen der Firma Kiepe, die ja hier traditionell in Krakau die elektrischen Teile stellen, haben da einen großen Beitrag dazu
No nie ja osobiście. Mam przecież do dyspozycji duży zespół specjalistów. W szczególności koledzy z firmy Kiepe mieli duży udział w projekcie.
To oni tradycyjnie dostarczają dla Krakowa część elektryczną.
Aber natürlich hat man im Laufe eines Projektes auch als Chefkonstrukteur öfters auch mal mit Fragen zu tun, mit denen man sich auch persönlich auseinandersetzt mit den Kollegen.
Oczywiście w trakcie rozwoju takiego projektu często występują zagadnienia, którymi główny konstruktor zajmuje się osobiście.
Und es macht natürlich unglaublich Spaß, dann auch an einer solchen Weiterentwicklung mit teilzuhaben.
Mieć udział w takim projekcie to wielka przyjemność.
Können Sie einige Details nennen, die besonders interessant sind?
Proszę opowiedzieć o paru szczególnie ciekawych detalach.
Also wenn ich jetzt mal insbesondere an den Innenraum denke, da haben wir mit den Krakauern zusammen konsequent an der Innenraumgestaltung zusammen mit dem Designbüro Staubach gearbeitet.
Weźmy za przykład wyposażenie wnętrza. Intensywnie i do końca współpracowaliśmy przy tym z kolegami z Krakowa oraz biurem designerskim Staubach.
Da gibt es Elemente, die es so in anderen Straßenbahnen heute nicht gibt.
Efektem tego jest kilka rozwiązań niespotykanych dotąd w innych pojazdach.
Kleine Details, ich nenne eins mal LED-Lampen in den Haltestangen beispielsweise zur Orientierung für sehbehinderte Menschen, um mal ein Detail zu nennen, oder eben beleuchtete Fußbodenkanten ist ein anderes Detail.
Choćby takie detale jak elementy oświetleniowe LED w poręczach dla niedowidzących, czy oświetlenie krawędzi podłogi. Generalnie układ kolorystyki struktur podzespołów był założeniem platformy Classic, ale dopiero teraz został konsekwentnie wprowadzony.
Generell die gesamte Farbgestaltung des Innenraumes mit einfachen Strukturen, Bauteilen. Das ist so in den anderen Klassikfahrzeugen angedacht, aber jetzt auch mal weitergedacht.
Czy takie solidne tramwaje nadają się na polskie tory?
Muss man für polnische Gleise besonders solide bauen oder wie würden Sie sagen?
Na szlakach kolejowych w Polsce stan torów nie jest przecież zawsze zadowalający.
<laughs> Also auf der Schiene, der Vollschiene ist es ja doch manchmal noch so im Regionalverkehr, da holpert es manchmal. Wie ist es bei den Straßenbahnen in Polen?
Also das kann man jetzt eigentlich nicht sagen, dass die Gleisverhältnisse jetzt in Polen schlechter wären als sonst wo.
Nie można powiedzieć, że tory tramwajowe w Polsce są gorsze niż gdzie indziej. Prawdą jest, że na całym świecie stan torów bywa różny, ale nasze pojazdy są przygotowane do jazdy po różnych torach.
Wir haben generell überall auf der Welt natürlich unterschiedliche Gleisnetze. Die Fahrzeuge sind darauf ausgelegt. Die drei letzten Projekte laufen sehr gut in Krakau und auch das Neue wird da keine Ausnahme machen.
Poprzednie trzy pojazdy jeżdżą po Krakowie bezproblemowo. Z nowym tramwajem też nie będzie problemów.
Die Drehgestelltechnik ist eine sehr robuste.
Gdyby stan torów nie był w 100% dobry, rozwiązaniem jest tramwaj niskopodłogowy na wózkach, a my mówimy o tramwaju z 70% poziomem niskiej podłogi.
Sicherlich gerade bei Niederflurfahrzeugen, was wir ja hier auch haben, mit dem 70% Niederflurfahrzeug, hat mit Drehgestellen gewisse Vorteile, auch wenn die Gleise mal nicht hundertprozentig sind.
Ale nie można też powiedzieć, że tory w Krakowie nie są dobre.
Aber wir können nicht sagen, dass in Krakau jetzt besonders schlechte Verhältnisse wären.
Widzieliśmy już dużo gorsze.
Also da haben wir schon ganz andere Sachen gesehen.
Czy jesteście zainteresowani pozyskaniem klientów z innych polskich miast?
Gibt es auch andere Städte in Polen, die möglicherweise für Sie von Interesse wären?
Also generell ist natürlich jeder Kunde ein interessanter Kunde für uns und wir werden natürlich auch in Zukunft uns immer wieder damit beschäftigen.
Oczywiście, każdy nowy klient jest dla nas cennym i ciekawym partnerem i w tym kierunku będziemy kontynuować nasze dążenia. Rozważamy również kooperację z innymi firmami.
Möglicherweise auch mal mit Partnern zusammen, wie wir es ja jetzt hier in diesem Fall auch machen.
W Krakowie na przykład Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacji ma duży udział przy montażu pojazdu.
Die Krakauer Verkehrsbetriebe sind ja an der Montage des Fahrzeugs auch erheblich beteiligt, was wir in der Vergangenheit bereits ja auch schon gemacht haben.
To jest bardzo owocna współpraca, która w znaczący sposób przyspieszyła realizację projektu.
Und das ist eine sehr, sehr fruchtbringende Partnerschaft und hat uns hier sicherlich ganz schön weitergebracht.
O ilu pojazdach mówimy?
Von wie vielen Fahrzeugen sprechen wir jetzt als Bestellung?
Chodzi o zamówienie dotyczące 24 pojazdów.
Wir sprechen über 24 Fahrzeuge, also schon eine richtig schöne Stückzahl.
To już całkiem spora ilość.
Und jeweils komplette Züge dann?
I to są kompletne składy?
Komplette Züge, richtig, genau.
Ich sehe so verschiedene Sachen auch im Führerpult.
Tak, kompletne składy.
Das sieht sehr modern aus. Haben Sie schon Rückmeldungen von dem Berlin-Personal?
Zaglądając do kabiny motorniczego widzimy bardzo nowoczesne wyposażenie. Jak ci, którzy mają prowadzić tramwaje, reagują na tak nowoczesny
Wie wird das aufgenommen in einem so modernen Cockpit für sich?
Also generell geht die Entwicklung ganz stark dahin, mit Touchscreens zu arbeiten.
kokpit? Obecnie technologia idzie w kierunku coraz powszechniejszego stosowania tzw.
Das hat natürlich für den Fahrer eine ganze Menge Vorteile. Man kann dort Elemente ausblenden, wenn man sie gerade nicht braucht.
Touchscreenów, czyli ekranów dotykowych.
Das heißt, man kann das Leben für den Fahrer deutlich einfacher gestalten.
Ekrany te są bardzo wygodne dla prowadzącego pojazd. Można na przykład wyłączyć wskaźniki niepotrzebne w danym momencie, co pozwala maszyniście skoncentrować się na tych najważniejszych podczas jazdy.
Wenn etwas ausfällt, kann man es nochmal für den anderen Bildschirm rüberreichen. Das heißt, hier eröffnen sich Möglichkeiten, die man vorher so nicht hatte.
Unsere Erfahrungen sind da sehr, sehr positiv.
A gdyby jeden monitor przestał działać, sygnał można przełączyć na inny.
Das Fahrpersonal, was bereits mit solchen Fahrzeugen fährt, ist da sehr angetan.
Takich udogodnień dotąd nie było. Mamy bardzo dobre związane z tym doświadczenia.
Auch bei anderen Kunden haben ja die Fahrer großes Mitspracherecht, auch bei der Gestaltung von Fahrzeugen.
Personel jest nastawiony bardzo pozytywnie do takich rozwiązań.
Und die sind da ganz massiv daran interessiert, einen modernen Fahrerstand zu bekommen.
U innych przewoźników jest tak samo. Personel ma duży wpływ na to, żeby zasiąść w nowoczesnej kabinie.
Und ich denke mal, das ist nicht mehr wegzudenken, das wird in Zukunft immer mehr auch einzuführen.
To jest normalny i nieodwracalny już proces, który widać także tu, na targach, w innych oferowanych pojazdach.
Man sieht auch hier auf der Messe ganz besonders, dass viele Fahrerstände schon mit solchen Elementen dann ausgestattet sind. In der Flexity 2 Plattform ja auch.
Nasza platforma Flexity 2 również jest wyposażona w podobne instalacje.
Gibt es hier auch schon so etwas wie Kameraüberwachung, dass da keiner jetzt irgendwie dem anderen die Nase einhaut oder die Scheibe zerkratzt oder so?
Czy ten tramwaj posiada również monitoring, aby zapobiegać ewentualnym bójkom czy zdemolowaniu wagonu?
Ja, das ist fester Bestandteil. Wenn Sie mal durchs Fahrzeug gehen, werden Sie auch die entsprechenden Kameras sehen.
Tak, to obecnie standard.
Das ist mittlerweile fast Standard in allen Fahrzeugen.
Jak dokładnie przyjrzy się pan wagonom, znajdzie pan kamery.
Die Verkehrsbetriebe legen da sehr großen Wert drauf.
W dzisiejszych czasach zakłady komunikacji miejskiej kładą na to duży nacisk.
Und interessanterweise, man sieht es auch immer wieder mal im Fernsehen, gibt es auch großes Interesse, nicht nur vom Verkehrsbetrieb aus Vandalismusgründen, sondern zum Teil werden damit auch andere Täter dingfest gemacht.
Co ciekawe, media często podają, że dzięki monitoringowi w tramwaju czy autobusie udaje się zatrzymać nie tylko wandali, ale także innych przestępców, więc to bardzo pożyteczne rozwiązanie.
Also von daher sehr interessante Technik, ist mittlerweile fast Standard in jedem Fahrzeug.
Sie sprachen eben von Flexity, das ist ja auch ein Fahrzeug, als Name schon wirklich gut bekannt, auch in Polen.
Wspomniał pan o platformie Flexity. Tramwaje takie stały się ostatnio znane przynajmniej z nazwy również w Polsce.
Sie haben mir jetzt noch weitere Fahrzeuge als Konzern vorgestellt.
Na targach wasz koncern prezentuje taki tramwaj.
Können Sie zu den anderen hier dargestellten Fahrzeugen zwei, drei Worte sagen?
Może kilka szczegółów. W tej chwili wdrażamy projekt Flexity w czterech regionach: w angielskim Blackpool, w australijskim Gold Coast, w Bazylei oraz w Belgii.
Wir haben in Summe 4 Flexity 2 Projekte. Das erste ist Blackpool, zweite Gold Coast, dritte Basel und vierte nun die Line. Und von daher mittlerweile eine sehr große Stückzahl. Die Flexity 2 Plattform etabliert sich so langsam, ist für Kunden gedacht, die eine 100% Niederflur-Plattform haben möchten mit quasi einem Multigelenkkonzept, was ja abweichend von einem Drehgestellkonzept ist.
Platforma ta powoli zadomawia się. Przyjmujemy obiecujące ilości zamówień. Jest ona przeznaczona dla klientów zamawiających tramwaje w 100% niskopodłogowe z konstrukcją wieloprzegubową. Tramwaje wieloprzegubowe charakteryzują się małym w stosunku do pojazdów na wózkach wychyleniem podwozia.
Multigelenker, wenig Ausdrehung der Fahrwerke, Drehgestellfahrzeug große Auslenkung. In Krakau haben wir jetzt ein 70% Niederflurfahrzeug mit Drehgestellen.
Ale z tym bywa różnie. Kraków na przykład zażyczył sobie pojazd na wózkach.
War auch ein ganz besonderer Wunsch des Kunden, Drehgestelle zu haben.
Gusta klientów są różne, stąd oferujemy obydwa rozwiązania.
Da gibt es also sehr unterschiedliche Philosophien. Wir haben sehr viele Kunden, die Drehgestellfahrzeuge kaufen. Wir haben aber auch viele Kunden, die Multigelenker mit niedrigem Fußboden 100% durchgängig kaufen.
Kann man sagen, dass es sowas wie eine Renaissance der Straßenbahn gibt?
Czy można stwierdzić, że tramwaje przeżywają obecnie renesans?
Denn vor mehreren Jahrzehnten hatte man ja zeitweise den Eindruck gehabt, die Städte wollen nur noch Autos und Busse haben, aber jetzt hört man überall eigentlich das Wort Straßenbahn.
Wiele lat temu w miastach można było zobaczyć głównie samochody i autobusy. Obecnie coraz częściej słyszymy ponownie słowo tramwaj.
Also da würde ich Ihnen sofort recht geben.
Zgadzam się z panem całkowicie.
Die Renaissance, die sehen wir auch hier auf der InnoTrans.
Powrót tramwajów do łaski widzimy również na Innotransie.
Allein wenn man schaut, wie viele Anbieter mittlerweile mit Straßenbahnen auf dem Markt sind, zeigt das ja schon ganz deutlich, wie interessant dieser Markt ist.
Wystarczy policzyć, ilu jest wystawców, którzy prezentują tu właśnie pojazdy tramwajowe. To potwierdza, jakim atrakcyjnym rynkiem jest obecnie rynek tramwajów.
Und die Städte haben natürlich auch erkannt, sie haben zum Teil reduziert, zum Teil ganz abgeschafft, dass man die Menge Personen mit Omnibussen so ohne weiteres nicht bewegt bekommt innerhalb der Taktzeiten.
Miasta, które zmniejszyły rozpiętość swojej sieci lub kompletnie zlikwidowały tramwaje, teraz odczuwają to, jak trudno jest przewozić mieszkańców w gęstych cyklach rozkładów jedynie autobusami.
Und von daher gibt es durchaus Städte heute, die bereuen, auch Straßenbahnen abgeschafft zu haben.
Niejedno miasto żałuje teraz, że zlikwidowało swój system tramwajowy.
Und wir erkennen also wirklich eine Renaissance. Also die Straßenbahn ist unglaublich gefragt nach wie vor.
Tak, to naprawdę renesans tramwajów.
Und wie gesagt, die InnoTrans ist ein guter Ausdruck dafür, wie interessant der Markt ist, aufgrund der vielen, vielen Lieferanten, die sich mit dem Thema auseinandersetzen.
Są one chwytliwym tematem, a na targach INNOTRANS duża ilość wystawców takich pojazdów oraz potrzebnych komponentów jest tego wyraźnym dowodem.
Es gibt jetzt ja ein Ja, wie soll man sagen, O-Bus Konferenz oder so in Leipzig.
Za kilka tygodni w Lipsku odbędzie się międzynarodowa konferencja na temat autobusów podłączonych do trakcji elektrycznej, czyli trolejbusów.
Haben Sie auch so etwas im Programm, falls einer die Schiene nicht legen will, aber trotzdem Strom von der Luft holen möchte?
Czy takie pojazdy również macie w swojej ofercie? Na przykład dla klientów, którzy nie ułożą ponownie szyn, ale chcą skorzystać z zalet zasilania prądem.
Nein, das haben wir nicht. Also wir sind kein Hersteller von Oberleitungsomnibussen. Werden wir ganz sicherlich auch nicht werden.
Nie, nie jesteśmy i na pewno nie będziemy producentem trolejbusów.
Also wir sind wirklich im Bereich Schienenfahrzeuge unterwegs.
Naszą domeną są pojazdy szynowe.
Bei uns ist eher ein anderer Weg, der sich da fortsetzt.
Odwrotnie, my pracujemy nad rozwiązaniami likwidującymi napowietrzne przewody trakcji elektrycznej.
Da geht es um oberleitungsfreies Fahren. Das heißt, durchaus auf der Schiene, aber ohne Oberleitung.
Niektórzy klienci chcą, aby pojazdy jeździły po szynach, ale bez przewodów.
Da gibt es immer wieder Kunden, die Interesse daran haben. Da gibt es verschiedene Lösungen. In unserem Haus ist das die Lösung PRIMOVE beispielsweise.
Naszym rozwiązaniem jest system PRIMOVE.
Man kann sich aber auch andere Lösungen denken, je nach Strecke, die man fahren möchte.
Istnieją także inne rozwiązania. Mamy w ofercie na przykład pojazdy z tak zwanymi Energy Saver, czyli akumulatorami.
Wir haben ja auch Energy Saver im Programm beispielsweise, unser Kunde im Rhein-Neckar-Raum, der hat ja Fahrzeuge mit Energiespeichern an Bord.
Takie tramwaje jeżdżą na przykład w Niemczech w regionie Ren-Neckar.
Also da gibt es verschiedene Lösungen.
Autobus nawet napędzany elektrycznie nie rozwiązuje problemów przewożenia dużej liczby pasażerów w krótkim czasie.
Aber ein O-Bus-Hersteller werden wir ganz sicherlich nicht. Und der Omnibus, auch wenn er mit Oberleitung fährt, er löst ja nicht die Problematik, die Personen transportieren zu können, in der Menge, wie es dann hier bei einer Straßenbahn möglich ist.
Pierwsze berlińskie tramwaje Siemensa były zasilane prądem z trzeciej szyny położonej na ziemi, ale trzeba było przenieść zasilanie do góry, w powietrze, bowiem będąca pod napięciem naziemna szyna stanowiła zagrożenie dla kawalerii wojskowej czy po prostu przechodniów.
Straßenbahn ist ja angefangen bei Siemens mit dem Strom von dem Boden. Nur dass wohl die königlichen Gardepferde da sich verhaken konnten oder Stromschlag kriegten. Wie wollen Sie denn, gut, wir marschieren heute nicht mehr mit Armeepferden über die Straße, aber auch die Menschen sollten ja nicht
W dzisiejszych czasach, co prawda nie organizuje się już w mieście parad wojskowych z końmi, ale należy zadbać o bezpieczeństwo ludzi przy naziemnych rozwiązaniach.
einem Risiko ausgesetzt sein.
Jak z tym sobie radzicie?
Wie funktioniert Ihr System, von dem Sie eben sprachen?
Nasz system PRIMOVE jest systemem indukcyjnego przekazywania energii.
Also das, wovon ich sprach, ist das sogenannte PRIMOVE-System, was induktiv quasi Energie überträgt.
Poza obszarem, na którym właśnie znajduje się tramwaj, naziemne przewody elektryczne są wyłączone, nie indukują, nie przenoszą napięcia, czyli nie stanowią zagrożenia.
In dem Moment, wo das Fahrzeug nicht über diesen Bereich steht, wo Energie übertragen werden soll, ist es abgeschaltet. Das heißt, da wird gar keine Spannung induziert, wird auch keine Energie übertragen, sodass das komplett ungefährlich ist.
Nawet gdyby taki system zawiódł, nie byłby groźny, ale takiego defektu oczywiście nie powinno być.
Selbst wenn so ein Element mal nicht abschaltet, ist es auch noch nicht gefährlich, was aber natürlich technisch ausgeschlossen werden soll.
W naszym rozwiązaniu nie widzimy żadnego ryzyka. Istnieją liczne opracowania i badania na ten temat, będące dowodem na to, że nasz system jest bezpieczny.
Von daher ein Sicherheitsrisiko sehen wir da nicht. Da sind ja auch mittlerweile viele Untersuchungen gelaufen, nicht nur von uns, sondern auch mit externen Instituten, um sowas auch abzusichern.
Próbowano nawet położyć na szynie rozrusznik serca.
Man hat sogar Herzschrittmacher auf diese Bereiche draufgelegt, eingeschaltet und es liegt immer noch unterhalb des gefährlichen Bereiches.
Włączono prąd, a jego oddziaływanie było poniżej progu bezpieczeństwa. Nie widzimy więc żadnego problemu.
Also von daher, von der Warte her sehen wir da eigentlich wirklich kein Problem.
A kto tu jeszcze powie, że życie handlowca w branży kolejowej bywa nudne? Otóż stoimy w centrum Berlina przy Leibnizstraße 57, a za mną widzimy nocny klub Bel Ami. Bel Ami po polsku to oznacza miły przyjaciel, a właśnie kryptonimem przyjaciele szyn nazwali sobie panowie uczestniczący w nielegalnym procederze sprzedaży szyn po zawyżonej sztucznie cenie. Nasza redakcja już poinformowała o tym temacie, o tej aferze, ale teraz prasa niemiecka Przedstawiła kilka dalszych pikantnych informacji. Otóż właśnie w klubie Bel Ami miał dojść do zawarcia nieformalnej tej zmowy między sprzedawcami najważniejszych producentów szyn. Panowie tak mocno lubili ustronne miejsce w tym klubie, że ponoć gdy chodziło o miejsce spotkań, to mówili między sobą, no to spotkajmy się w naszej filii. No a ta filia bywa droga. Jedna butelka szampana to ponoć kosztuje 250 euro, a strona internetowa tego ekskluzywnego miejsca informuje, że tam panie nie tańczą byle jak. No nie. Można striptease zamówić oczywiście do przytulnego grania pana przy fortepianie. Przy czym, tak można domyślić się, jedynie pan pianista jest wyłączony z obowiązku potrącania po trakcie pracy swojego ubrania. No bądź jak bądź, jeden z tych panów tylko zaksięgował w latach 2005-2009 faktury z tego klubu za kwotę około 70 tysięcy euro. I co mnie jako podatnika najbardziej denerwuje, jego firma, jak to wychodzi teraz na jaw, jego firma zaksięgowała te wydatki jako wydatki firmowe potrzebne do uzyskania zysku, więc żądała od państwa jeszcze zwrotu podatku VAT i oczywiście potrącała te wydatki z podstawy opodatkowania. No z tym procederem chyba teraz koniec, bo osądzono karę w wysokości 120 milionów euro na rzecz kartelantów. Deutsche Bahn oblicza w tej chwili, tak jak poinformowaliśmy, swoje szkody, które sięgają na pewno do kilkuset milionów euro, ale temat jest rozwojowy. Otóż niemiecka prokuratura śledzi dalsze zawinienia kartelantów. Okazuje się, że sztucznie zawyżone ceny zostały żądane również od innych użytkowników szyn, na przykład od miejscowych przedsiębiorstw tramwajowych. Na tegorocznych targach kolejowych INNOTRANS w Berlinie Deutsche Bahn wyróżnia ponownie kilka swoich dostawców honorowym tytułem certyfikat najlepszy dostawca kolejowy. Myślę, że za chwilę będziemy uczestniczyć w imprezie Deutsche Bahn, przy której zabraknąć będzie przedstawiciel branży szynowej. Ale kto dostanie wyróżnienie w tym roku? Zaraz to zobaczymy.
Na stoisku targowym Deutsche Bahn po raz pierwszy zaprezentowano model nowego pociągu ICX, którego 300 egzemplarzy od 2016 roku ma jeździć po niemieckich torach. Tytułem dostawca roku Deutsche Bahn wyróżniła m.in. firmę Fujitsu za oprogramowanie biurowe oraz dostawcę części zamiennych do modernizacji pociągów ICE 2. Producenta podstacji energetycznych pochwalono za optymalny łańcuch produkcyjno-dostawczy swoich wyrobów, a szwajcarskiego konstruktora tuneli kolejowych wyróżniono za najwyższą jakość i punktualność oraz dobrą komunikację z mieszkańcami, których dotknęła budowa danych obiektów. Specjalną nagrodę otrzymała włoska firma Cembre za wynalezienie niezniszczalnego środka chemicznego, tak zwanego sztucznego DNA, zapobiegającego kradzieżom metali. Nagrodę za całkowicie nową konstrukcję lokomotywy przetokowo-zdawczej otrzymał wchodzący w skład koncernu Voith kiloński producent. Nagroda to pochwała za dotrzymywanie terminów przy dostarczaniu lokomotyw, ich jakość, niezawodność oraz nowy filtr cząstków sadzy. Mówi dyrektor Voith Turbo Lokomotivtechnik Heinrich Kraj.
Also erstmal muss ich natürlich diese Auszeichnung teilen. Ja? Wir haben in Kiel 362 Menschen, die diese Lok gebaut haben.
Na początku chcę podkreślić, że ta nagroda to zasługa 362-osobowej załogi naszego zakładu w Kilonii, bez której nie powstałaby przedmiotowa lokomotywa.
Die haben zusammengearbeitet, die Teams sind zusammengepackt, sonst wäre die gar nicht entstanden. Wir haben eine Mutter Voith in Heidenheim, eine Muttergesellschaft, die uns überhaupt erst in der Lage versetzt hat, dass wir das, was wir können, auch wirklich können.
Dalej, nasz macierzysty koncern Voith w Heidenheim dał nam możliwość pokazania naszych umiejętności.
Dann haben wir sehr kollegiale Hilfe, zielstrebige kollegiale Hilfe auch von dem Kunden Deutsche Bahn gehabt.
Nasz klient Deutsche Bahn również wspierał nas w sposób konkretny i rzeczowy. Nawet nieraz krytykowany Federalny Urząd Nadzoru Kolejowego wspierał realizację tego projektu.
Und letztlich das beschimpfte Eisenbahnbundesamt hat auch geholfen, dass das was wird.
Merytorycznie wracaliśmy do starych kilońskich nowinek technicznych z 1964 roku, kiedy powstawała konstrukcja lokomotywy spalinowej serii V90.
Ja? So, und dann haben wir uns auf die Produkte besonnen, die früher schon mal in Kiel waren, als man 1964 die V90 gebaut hat, die dann 48 Jahre lang inzwischen bei der Deutschen Bahn genau diese Aufgaben macht, schweren Raketen leichten Strecken.
Seria ta od 48 lat pracuje dla Deutsche Bahn podczas ciężkich służb przetokowych oraz lekkich i średnich przewozów na trasie. Staraliśmy się przenieść na dzisiejszy język techniki to, co przy tej konstrukcji było udane.
Da haben wir versucht, das, was die gut gemacht hat, zu übertragen auf heutige Technik.
Nowa lokomotywa posiada nowoczesną przekładnię zwrotną turbo.
Ja, wir haben ein modernes Turbowendegetriebe drin. Wir haben eine Funksteuerung drin, die konstant fahren kann, kleiner als 1 Kilometer.
Sterowanie pozwala na stałą minimalną prędkość poniżej 1 km na godzinę. Pod względem ergonomii zaprojektowaliśmy wszystko pod kątem tego, co obecnie jest standardem.
Wir haben natürlich ergonomisch alles gemacht, was man heute braucht, von klimatisierten Vorderplatz extrem arbeitssicheren Bodenständen für die Funkansteuerung.
Od klimatyzacji kabiny do szczególnie solidnych i przyjaznych stanowisk radiowego zdalnego sterowania lokomotywy. Sądzimy, że naszym produktem wyznaczyliśmy nowy punkt odniesienia dla przyszłych takich lokomotyw.
Wir glauben, dass wir damit einen Benchmark gesetzt haben.
Das sind in der Tat Sachen, die muss erstmal einer nachmachen.
Rzeczywiście, ten poziom inni producenci muszą dopiero osiągnąć.
Wie viele Exemplare so einer Lokomotive können denn jetzt gebaut werden?
Ile egzemplarzy tej serii zamierzacie wyprodukować?
Gibt es da schon
Ze strony Deutsche Bahn zamówienie opiewa na ilość 130 lokomotyw oraz 31 egzemplarzy w wersji 1800 kW.
Ja, wir haben ja von der Deutschen Bahn einen Auftrag über 130 Loks und über 31 Loks dieser Bauart in der 1800 kW Variante.
Mamy innych klientów, wobec tego już teraz zamówienia sięgają więcej niż 200 lokomotyw.
Wir haben mehrere andere Kunden, sodass wir deutlich über 200 Gravita-Lokomotiven kommen.
Budować możemy i chcemy znacznie więcej.
Wir könnten viel mehr und würden das gerne.
Roczna zdolność produkcyjna zakładów Kilonii to około 60 do 80 lokomotyw.
Die Kapazität in Kiel dürfte bei 60, 70, 80 Loks pro Jahr liegen.
Ważnym elementem naszej strategii jest możliwość udzielenia licencji każdemu, kto chciałby produkować te lokomotywy we własnych zakładach.
Ein wichtiger Teil unseres Geschäftskonzeptes ist, dass wir das auch gerne als Lizenz bauen lassen.
Każdy dostanie odpowiednie pozwolenie.
Wer die Lok bauen möchte, kann da
Na targach zauważyliśmy, że oferujecie platformę Gravita na szeroki rosyjski prześwit toru, a także na wąski tor.
Ja, ich sehe ja auch, Sie haben die russische Spur, Sie haben Schmalspur. Das heißt, das Gravita als Gedanke, als Plattform ist offenbar sehr elastisch.
Widocznie platforma ta jest bardzo elastyczna. Dokładnie.
Ja, scheint angekommen zu sein.
Nasz przekaz dotarł do odbiorców.
Ja, also wir haben jetzt hier gerade jetzt sitzen die Kollegen aus Russland im Kontakt Wir haben einen Entwicklungsauftrag.
Właśnie w tej chwili na stoisku gościmy delegację z Rosji. Negocjujemy nowy projekt. Szczegóły nie są jeszcze ustalone, ale nasza konstrukcja jest na tyle solidna, że również w Rosji będzie spokojnie pełnić swoją służbę.
Wir wissen noch nicht, wie das alles weitergeht, aber die Lok ist robust, auch in Russland ordentlich Dienst.
Ja, die sind anders klimatisch versorgt als wir.
No, klimat rosyjski jest chyba nieco bardziej szorstki.
Oh ja, wir müssen 55 Grad einhalten, minus 55 Grad, also auch Tieftemperaturstahl.
No tak, musimy zagwarantować służbę przy temperaturze 55 stopni poniżej zera, czyli użyć specjalnych materiałów.
Wir haben andere Situationen mit der Motorvorwärmung, Warmhaltung, also das ist eine Herausforderung.
Podgrzewanie wstępne silnika oraz podtrzymywanie ciepła również są prawdziwym wyzwaniem, ale podołamy
Schaffen wir aber. Ich habe gute Kollegen in Kiel, da kann nicht viel schief gehen.
Manche sagen ja, Sie sind der Rolls-Royce der Branche.
temu zadaniu. W Kilonii mam wspaniałych kolegów specjalistów.
Kann man das so sagen, als mal plump, um dem normalen Publikum vergleichbar zu machen gegenüber anderen Produkten?
Damy radę. Niektórzy fachowcy twierdzą, że wyroby państwa firmy są Rolls-Royce'em w branży kolejowej.
Also von Rolls-Royce kenne ich eigentlich nur das Image und weiß, dass der wahnsinnig viel Kraftstoff verbraucht.
Jeśli chodzi o Rolls-Royce'a, to jedynie wiem, że żłopie strasznie dużo paliwa.
Das tun wir natürlich nicht.
To oczywiście nie jest cechą naszych lokomotyw, więc takie porównanie pasuje jedynie, o ile Rolls-Royce to naprawdę
Wenn der echt qualitätsmäßig hochwertig ist, dann würden wir es damit vergleichen, aber sonst glaube ich nicht.
Aber ich kann aus Ihrem entspannten Vortrag entnehmen, dass Sie mit der Geschäftsentwicklung sehr zufrieden sind.
wyznacznik wysokiej jakości. Wnioskuję ze swobodnego sposobu odpowiadania, że jest pan bardzo zadowolony z rozwoju swojej firmy.
Ja, bin ich. Das ist so.
Das ist ja erfreulich, weil ja sonst viele heutzutage doch immer klagen.
Tak, jestem. Tylko pogratulować.
Ja, besser sein kann es immer, aber im Moment ist es in Ordnung, wie es ist.
Przecież wielu decydentów gospodarczych ciągle jedynie narzeka. No dobrze, zawsze mogłoby być lepiej, ale obecny stan firmy jest całkiem zadowalający.
Ja, und wir kämpfen. Wir arbeiten natürlich dafür, dass es noch besser wird und kontinuierlich weitergeht.
To normalne, że walczymy o rynek i pracujemy nad ciągłym ulepszaniem naszych produktów, nad
Ja.
Ja, vielen Dank für Ihren Erfolg.
dalszym rozwojem. W pawilonach targowych można było podziwiać szeroką gamę części i produktów związanych z kolejnictwem. Elektronika jest wszechobecna, w kasach, przy wyświetlaniu celu podróży itd. Nie każdy produkt jest rozpoznawalny na pierwszy rzut oka. Na przykład to niby klosz oświetleniowy, a może bardziej patelnia do kuchni, tyle że z dziwnym okablowaniem. Nic bardziej mylnego. Przed nami leżą różne wersje anten montowanych nad kabiną maszynisty. Co ciekawe, każdy taki jeden latający spodek zastępuje kilka pojedynczych anten. Pod jedną kopułą znajdują miejsce antena GPS, łączności radiowej, sterowania systemami bezpieczeństwa i to nawet w różnych krajach, przez które przejeżdża pociąg.
Im więcej sukcesów odnotowuje polska branża kolejowa, tym bardziej Polska staje się atrakcyjnym odbiorcą zagranicznych komponentów i podzespołów. A to oznacza, że coraz więcej Polaków znajduje zatrudnienie w zagranicznych przedsiębiorstwach w tej branży i to nawet na kierowniczych stanowiskach. Na stoisku francuskiej firmy Scoma spotkaliśmy Dariusza Czarneckiego, władającego biegle i rzeczowo czterema językami. Mimo młodego wieku jest dyrektorem tej firmy, prawą ręką właściciela. To potwierdza, że Polak naprawdę potrafi.
Interesująco jest zobaczyć, że Polak przedstawia francuską firmę. To widocznie w Europie już teraz tak jest, że liczy się fachowość, a nie pochodzenie. Jak pan pracuje w tej francuskiej firmie? Co to za branża i co dokładnie przedstawiacie tutaj na tych targach?
Reprezentuję francuską firmę Scoma, która istnieje od roku 1933 i która w późnych latach 70. Współpracowała z polskimi kolejami, zaopatrując je w części zamienne do lokomotyw. Następnie ten kontakt się urwał i dzisiaj, czy w dniu dzisiejszym, jesteśmy w kontakcie z firmami typu PESA czy Solaris, ale i również Newag, które są zainteresowane naszą technologią. A co jest naszą technologią? Naszą technologią są wszystkiego rodzaju, czy każdego typu sztangi, które montujemy na zawieszeniach tramwajów, a także pociągów. Pociągów szybkobieżnych i bardzo szybkobieżnych. Jedną z najlepszych, czy największych naszych referencji jest szybkobieżny pociąg Alstom, produkcji Alstom TGV, który pobił rekord świata prędkości podczas operacji WL-150. Technologia użyta w szybkobieżnym pociągu Alstom pozwala nam dzisiaj na zaoferowanie tego samego doświadczenia nie tylko polskim, ale także środkowo- i wschodnioeuropejskim producentom tramwajów lub kolei do transportu osób w Polsce, a także w krajach ościennych. Firma Scoma jest częścią pawilonu francuskiego. Jak zauważyć można na dokumentacji, jesteśmy koło SNCF i Leroy Automation. Jesteśmy firmą, która zatrudnia 450 osób i jesteśmy zainteresowani jak najbardziej, nie tylko zaopatrywaniem oczywiście naszej technologii dla polskich producentów, ale również współpracą z polską firmą, która zainteresowana by była produkcją lub podprodukcją elementów dla nas na bazie naszego doświadczenia i technologii. Dlatego też drzwi są otwarte. Wszyscy w tym momencie już wiedzą, że jestem polskiego pochodzenia, pochodzę z Wałbrzycha, Piłę znam bardzo dobrze z moich wcześniejszych podróży. Dlatego też, jeżeli w okolicach Piły są firmy zainteresowane współpracą, proszę bardzo o kontakt.
Na przykład, co to jest za drąg, co tutaj widzimy? Gdzie to się montuje?
Tego typu drążek montuje się na zawieszeniu tramwajowym. Pozwala on na połączenie kabiny z zawieszeniem, czyli w sensie powiedzmy poprzecznym Pozwala nie tylko na połączenie tej kabiny z zawieszeniem, ale również na tak zwane wygłaszanie czy usuwanie trzasku czy stukotów, które możemy odczuwać podczas jazdy. Dlatego też antywibracyjna jakość czy technologia, ale również i specjalna praca nad stalą i nad obróbką termiczną tej stali, która pozwala na to, że w nawet najbardziej trudnych warunkach, co w polskich drogach kolejowych może się zdarzyć, tego typu drążek czy sztanga wytrzyma powiedzmy różnicę zawieszenia.
Czy to jest element, który producent musi już uwzględnić w trakcie konstrukcji pojazdu, czy możecie to zabudować później w ramach normalnych napraw?
Jest to element, który konceptor czy designer producenta musi już uwzględnić podczas pierwszego rysunku, pierwszego rzucenia powiedzmy ołówkiem na papier obrazu zawieszenia, a także busa, czy tego tak zwanego coacha. Dlatego też bardzo ważne jest to, aby inżynierowie firm projektujących uważali na tego typu elementy, które wydają się nieszkodliwe, wydają się nieważne, ale tak naprawdę na takiej małej sztandze czy takim małym drążku możemy posadzić czy wykoleić cały tramwaj. Dlatego też jest to bardzo ważne, aby każdy tak naprawdę designer czy konceptor się na tym skoncentrował.
Ale ja rozumiem, pewne elementy można też produkować pod potrzeby istniejącego pojazdu, tak, żeby podwyższać poziom.
Oczywiście. Oczywiście, możemy podwyższyć poziom również istniejących pojazdów czy jeżdżących pojazdów. Jesteśmy znani we Francji, ale także w Europie, głównie w Niemczech z tego, że produkujemy części na model. Produkujemy części na model do istniejących, jeżdżących już czy tramwajów, czy pojazdów kolejowych budowanych w latach 50., 60., ale które należy zaadaptować czy zreadaptować do dzisiejszych wymagań, nie tylko kolejowych, ale także i bezpieczeństwa, ponieważ polskie drogi kolejowe zmieniają się w bardzo szybkim stopniu, podobnie jak i francuskie czy niemieckie. Osób przewozi się coraz więcej i coraz szybciej, dlatego należy wziąć to pod uwagę.
Jak wygląda ten rynek francuski? Czy jest tam miejsce dla też takiej, powiedzmy, mniejszej i średniej firmy, bo są koncerny, ale z tego wynika, że nie wszystko się produkuje w wielkich światowych koncernach, tak?
Będzie Pan zaskoczony moją odpowiedzią. A głównymi dostawcami francuskich kolei państwowych SNCF, głównymi dostawcami producentów czy konstruktorów typu Alstom lub Bombardier nawet, który jest Kanadyjczykiem, ale który posiada również swoją fabrykę w Crépin, są małe firmy, małe firmy, 30, 40, 50 osobowe. A dlaczego? Dlatego, ponieważ te firmy są Fleksyjne oznacza to, że te firmy są w stanie bardzo szybko wytworzyć koncepcję, bardzo szybko wyprodukować prototypy i dostarczyć seryjne produkty. Seryjne produkty, których tak naprawdę w serii dostarcza się po 50, po 100, po 200 sztuk. Nie tak jak w Automotive czy w Trucks, gdzie tych sztuk dostarcza się 1000 dziennie. Tutaj mówię o 50, powiedzmy 100 lub nawet 200 tramwajach na miesiąc. Dlatego też polska firma z polską jakością i z polską nazwą również nie należy się tego obawiać, ponieważ polska jakość jest bardzo dobrze postrzegana we Francji na rynku francuskim. Myślę, że polska firma typu 40-50 osób ma swoje szanse na rynku francuskim. I nie tylko francuskim, ale także i europejskim.
W Niemczech mówi się od kilku lat, że nagle jest wielka luka inżynierów i trzeba już z Indii zaprosić, aby tylko chcieli przyjechać. Jak to wygląda we Francji?
Odpowiem panu w sposób następujący. Jeżeli niemiecka firma inżynieryjna chce lub należy, czy musi obcinać koszta, zatrudnia inżynierów z Indii. Natomiast ma bardzo dobrze wyszkolonych niemieckich inżynierów, którzy pukają również do moich drzwi, nie tylko na praktyki, ale także i na zatrudnienie. Dlatego też dzisiaj albo stawiamy na jakość i jesteśmy gotowi za nią płacić, co jest obrazem francuskiego rynku kolejowego, albo stawiamy na cenę i w tym momencie podpieramy się na Indiach czy na Chinach. To już jest wybór firmy, ale wszystko zależy od tego, jak szef firmy chce decydować. Czy chce decydować długo, powiedzmy bieżnie, długobieżnie na okres 5, 10, 20 lat, czy interesują go szybkie pieniądze. Jeżeli szybkie pieniądze, w takim razie proszę zatrudniać Indyjczyków.
Tyle na dzisiaj, do następnego razu. Do widzenia.